W amfiteatrze nad Jeziorem Kozienickim 19 maja odbyło się uroczyste zakończenie roku akademickiego 13. edycji Uniwersytetu Trzeciego Wieku. Spotkanie poprowadziła koordynator UTW Anna Tomczyk-Anioł.
Cieszymy się, że możemy w końcu spotkać się na żywo.
Ona też powitała zgromadzonych w amfiteatrze słuchaczy oraz zaproszonych gości: burmistrza Piotra Kozłowskiego, przewodniczącego Rady Miejskiej Rafała Suchermana, dyrektor Kozienickiego Domu Kultury Elwirę Kozłowską, Marcina
Ostatni raz okazję taką mieliśmy Kozłowskiego. Elwira Kozłowska.
Wspierała działalność Uniwersytetu Tomasza Sota.
Zmitrowicza, dyrektora obiektu, a także nadleśniczego Nadleśnictwa Kozienice Tomasza Sota oraz prezesa Towarzystwa Miłośników Ziemi Kozienickiej Lecha Wiśniewskiego. W swoim wystąpieniu burmistrz gminy Kozienice podkreślił, że to spotkanie ma dla niego szczególny charakter.
Zajęcia, spotkania, rozmowy będą odbywały się w trybie zdalnym. Za nami 13. edycja Uniwersytetu Trzeciego Wieku. Mimo pesymistycznych prognoz chyba nikt z nas nie przewidywał, że przez blisko rok zajęcia, spotkania, rozmowy będą odbywały się w trybie zdalnym, online. Myślę, że pani dyrektor i pracownicy Kozienickiego Domu Kultury stanęli na wysokości zadania. Dostosowali ofertę Uniwersytetu Trzeciego Wieku do nowych, niezwykle trudnych, pandemicznych warunków.
Piotr Kozłowski wyraził też zadowolenie, iż mimo wielu ograniczeń słuchaczom uniwersytetu udało się realizować określone działania.
Ten rok akademicki kończy prawie 500 słuchaczy. Ponad 250 aktywnie uczestniczyło w zajęciach zdalnych i tak jak słyszałem od pani dyrektor, pojawiła się nowa grupa aktywnych liderów. Cieszy mnie to ogromnie, na pewno będę też obserwował państwa poczynania i niezmiernie i niezmiennie zachęcam też do aktywności i współtworzenia tego uniwersytetu. Niestety, moi drodzy, los nie wszystkim dał szansę, aby tutaj byli z nami, abyśmy byli razem. Niestety niektórzy przegrali swoją walkę o zdrowie i życie. Pomyślmy o nich ciepło, wspomnijmy wspólne chwile i dalej twórzmy ten wyjątkowy Kozienicki Uniwersytet Trzeciego Wieku z ich duchowym wsparciem.
Dyrektor Kozienickiego Domu Kultury Elwira Kozłowska poprosiła, by minutą ciszy uczcić pamięć słuchaczy UTW, którzy w tym roku odeszli. Ona również podkreśliła, że 13. edycja uniwersytetu do najłatwiejszych nie należała.
Poprzedni rok akademicki 2019-2020 kończyliśmy wirtualnie, zamknięci w domach. I tak też w większości wyglądał obecny rok akademicki 2020-2021.
Dziękuję bardzo serdecznie wszystkim, że mimo rozdzielenia spowodowanego koronawirusem byliście Państwo jednak razem w rodzinie Uniwersytetu Trzeciego Wieku. Wasza aktywność i otwarcie, wasza chęć rozwijania swoich umiejętności, zdobywania nowej wiedzy, poznawania świata jest dla nas co roku ogromną inspiracją, którą w tym roku jeszcze bardziej doceniliśmy.
Elwira Kozłowska podczas swojego wystąpienia przedstawiła też statystyki.
Podziękowania i nagrody za tę aktywność.
W wyniku naboru słuchaczy na rok akademicki 2020-2021 zgłosiło się 474 osoby, w tym 30 nowych słuchaczy.
Zatem zapraszam na scenę. Zgłosiło się 474 osoby, w tym 30 nowych słuchaczy. Zdecydowana większość naszych słuchaczy to nadal kobiety.
Zdecydowana większość to kobiety stanowiące 363 osoby. Wśród studentów seniorów są również małżeństwa.
363.
W tym roku było ich 63.
Wśród naszych studentów seniorów nie brakuje też małżeństw.
Wszystkim zaangażowanym i aktywnie działającym na uniwersytecie osobom podziękował przewodniczący Rady Słuchaczy UTW Dariusz Szewc.
Bardzo, bardzo serdecznie witam koleżanki i kolegów słuchaczy Uniwersytetu Trzeciego Wieku.
On też życzył wszystkim udanej przerwy wakacyjnej.
Słuchałem, pani dyrektor powiedziała o... Życzę Państwu w imieniu Rady cudownych wakacji, ciepłych, słonecznych, dużo, dużo zdrowia, zapomnienia o tym, co było nie halo i do spotkania, myślę, że też w tym miejscu na inauguracji 14 już Uniwersytetu. Dziękuję pięknie.
Przed zgromadzonymi wystąpiła również Łucja Makarewicz, wdowa po wieloletnim przewodniczącym Rady Słuchaczy UTW Witoldzie Makarewiczu, która podziękowała społeczności uniwersytetu za wsparcie po stracie męża. Poza okolicznościowymi przemówieniami w trakcie uroczystości przekazano też nagrody osobom aktywnie działającym w tym roku akademickim online w kulturalnej grupie KDK. Były też podziękowania i upominki dla przedstawicieli Rady Słuchaczy. Na zakończenie uroczystości przed zgromadzonymi wystąpił Krzysztof Kis.
Gdy ci szepnie ukochana jedno małe słówko ty, to zobaczysz, że to świetny rym do bzy.